I teraz już możemy wracać i rozpoczynać to wielkie starcie. Marek Jówko, Marianna Schreiber, to się dzieje! Zaczynamy od razu. Kirimasu tutaj szuka jakiegoś wejścia z ciosem w Mariannę i trafi Mariannę tutaj lewym hakiem, ale Marianna twardo będzie próbowała znokautować Marka Jówko. Bardzo ładny teraz prawy sierpowy. Zbity cios teraz przez Marka Jówko. Za podwójną gardą krzyczy, dawaj! Dawaj, jemu to się podoba, Marianna! I teraz bardzo mocno dalej atakuje Marianna, proste ciosy, gdy rzuca na głowę Marka Jówko. Ale ten widać nic sobie z tego póki co nie robi. Czy w tej walce padnie knockout? Marianna teraz bardzo mocny overhead dochodzi do głowy i Marka Jówko, ale dalej stoi twardo na nogach. Teraz seria ciosów. Każe zdjąć, bo już nie może oddychać Marek Jówko, yy, więc trzeba czapkę ściągnąć. Yy, święty Mikołaj to nie on, to jest święty Marek, ale Marianna z fantastycznym knockdownem na Marku Jówko. Ależ fantastyczny cios na zakończenie. Czysto trafiony Marek Jówko w głowę. Aż wypadł z naszego oktagonu młócki. No i ostatecznie tym końcem walki właśnie Marianna zapewniła sobie wielki